Cześć robaczki! Dzisiaj mam dla Was e, makijaż na Halloween. E, jest świetny, ponieważ na pewno bardzo dobrze zakryje Wasze cienie pod oczami i w ogóle, w ogóle odświeży Waszą cerę. Będziecie wyglądać e, promiennie. Oczywiście żartuję. E, dzisiaj coś dla Was, e, co za... w ogóle do tego makijażu zainspirowała mnie Karolina ze stylizacji, ponieważ ona bodajże rok temu pokazała Wam makijaż, który możecie e, zrobić same w łatwy sposób i kosmetykami, które macie także w domu. I właśnie ta idea mnie zainspirowała do tego, żeby zrobić coś takiego dla Was, tylko z czymś innym. To jest e, opcja czaszki, która jest zawsze moim zdaniem e, dobra na Halloween. Wygląda dobrze, też możecie zrobić na sobie, na swoich e, facetach i wyglądać e, razem jako taka fajna kościotrupia para. Można to sparować tak naprawdę z każdym ubiorem, bo możecie być kościotrupem w wersji dowolnej. Tak uważam. Także zostańcie e, razem ze mną, a ja Wam sprzedam wiele trików, e, dzięki którym właśnie osiągniecie taki efekt w bardzo łatwy i szybki sposób. Obiecałam, że będzie łatwo, więc pokazuję. Jedyne, czego potrzebujecie, to swojego podkładu bądź podkładu koleżanki, jeśli macie jakąś o jaśniejszej od Was skórze. Mój jest najjaśniejszy z możliwych, więc, że tak powiem, jestem już przygotowana <laughs> naturalnie. Pudru matującego, który normalnie używacie, bo nie chcecie się świecić. Dwóch pędzli. Jednego dużego, żeby szybko nałożyć dużą ilość cienia, a drugiego do rozcierania. Czarnej kredki, czarnego cienia do powiek, matowego oczywiście. No i kartki takiej, to jest zwykła kartka e, biała, na której narysowałam ząbki. Można je wyciąć i potem przykleić, ale to wszystko Wam pokażę w trakcie. To są wszystkie rzeczy, jakie potrzebujecie, więc domyślam się, że macie to wszystko po prostu w domu. E, jedyne co to ta kartka przylepna, ale tak naprawdę może to być najzwyklejsza jakakolwiek naklejka. Musicie po prostu powycinać kształty zębów. Ja sobie je narysowałam, ale tak naprawdę będę je wycinać dowolnie. E, chodziło tylko mniej więcej o zarys, o wielkość, ale chodzi o to właśnie, żeby były nieregularne, bo wtedy będą najlepsze, najbardziej autentyczne. No to zaczynamy. Najpierw pokryję całą twarz e, moim podkładem. Podkład nałożyłam standardowo na twarz, ale jeszcze tutaj dodatkowo muszę go nałożyć na usta, bardzo cienką warstwę na powieki oraz na brwi, żeby je przykryć i żeby produkt, który będziemy potem na nie nakładać, lepiej się do nich przykleił. Także cała twarz musi być ujednolicona w podkładzie. Pamiętajcie właśnie, żeby na powieki i na usta nie nakładać za dużo tego kosmetyku, bo będzie to wyglądało gorzej niż lepiej. Uzyskacie po prostu efekt zupełnie przeciwny do zamierzonego.
Robię śmieszne miny, żeby podkład powchodził mi dokładnie w szczeliny e, ust. A teraz matuję się po prostu swoim własnym e, pudrem na całej twarzy. Oczywiście e, oprócz powiek. Tam będziemy potem nakładać e, cień, ale nie chcę właśnie e, nakładać typowo matującego pudru na moje powieki, bo nie jest to konieczne. Mamy to. Teraz możemy przejść do kolejnego etapu, czyli do tych naszych ząbków. Biorę kartkę, zabieram się za wycinanie i wracam z gotowymi zębami. Zaczynam od y, pierwszego górnego. Przyklejam go tam, gdzie chcę, żeby był. Wiem, wiem jak to wygląda, nic nie mówcie. E, lecę z kolejnymi. <laughs> I przyklejam drugi. Tak, żeby była przerwa między nimi. No widzicie, że wycięłam je większe niż, mm, niż sobie narysowałam. Ale to właśnie fajnie, lepszy będzie efekt. Pamiętajcie o szczelinach między nimi. Fajnie to wygląda potem. No dobra, to kleję resztę, nie zanudzam was i wracam już z przyklejonymi. Mam przyklejoną połówkę i teraz zaczynamy. Biorę cień, e, biorę pędzel do cienia. E, taki duży właśnie, żeby to szybciej mi szło. Zanurzam go w czarnym matowym cieniu i przykładam. Pamiętajcie, żeby przykładać, a nie pocierać, żeby nic wam się nie sypało. Jadę od góry, bo będzie mi łatwiej nie uszkodzić tych moich wzorków. Więc tak to wygląda. Teraz mogę delikatnie rozetrzeć ten cień, żeby była bardziej płynna granica tego czarnego. Nada to fajny efekt takiego zagłębienia, większego jakby pojęcia wymiaru. Czy D, jak to teraz się popularnie wszystko robi. Czy w trzy D. Mhm. Biorę swój pędzel do rozcierania i teraz nim, robiąc kółeczka, rozcieram to, żeby było jeszcze bardziej gładkie.
Okej, możemy odklejać. No i super. Strasznie mi się podoba ten efekt, że zęby są takie pokrzywione i każdy jest inny. Nie dość, że łatwiej się wycina, wy nie musicie być tak dokładne, to jeszcze tak naprawdę świetnie to wygląda. Jej! Dobra, <laughs> robię drugą połówkę i do Was wracam już z gotowym. Mamy. Teraz możemy zająć się kolejnym etapem, czyli oczami. To jest super łatwe. Też wyznaczacie sobie kształt taki, jaki chcecie. Oczywiście całe muszą być czarnu-, czarniutkie. Pokażę Wam na jednym, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Całą powiekę przykrywam, żeby nie było najmniejszych prześwitów. Potem oczywiście linię wodną jeszcze doprawię yy, kredeczką. I rozcieram brzegi. Nic trudnego. Yy, o co chodzi z nosem? Oczywiście czarny. Trochę jak clown. Ale tutaj fajnie jest zawsze ta mm, kość pokazana. Yy, w taki trójkącik. Ja też tak właśnie zrobię. Oczywiście nie idę anatomicznie tak, jak to powinno być, tylko tak, jak to dobrze wygląda. Mhm. I tu już normalnie cały nosek przykrywam.
Mhm. Mam. Można jak najbardziej jeden bok zrobić e, dłuższy tutaj w tym trójkąciku, drugi e, krótszy, to też będzie fajnie taka asymetria wyglądać. Robię drugie oko i wracam do Was na końcówkę. I jak? Już jestem cała zrobiona, wszystko jest, no, prawie zrobione, bo nie mam fryzury. E, super e, ekstra trik na <laughs> fryzurę do tego makijażu. Po prostu robicie tak, a potem, jak już macie, to utrwalacie to lakierem. E, ja nie będę, bo po prostu e, właśnie zaczynam dzień, zaraz muszę to zmyć i zrobić sobie normalny makijaż, żeby nie straszyć ludzi. E, no. No i co o tym sądzicie?